W filmie padły oskarżenia, no że Leksiu chciał coś zrobić z czternastolatką. Jeśli chodzi o prawo karne, no to w Polsce jest to bardzo ważne, czy to ktoś miał czternaście czy piętnaście lat. Ja z względów moralnych to jest i chujowe, nawet jakby miała szesnaście lat. Ale ze względów prawnych, no jeżeli miała czternaście, no to to już podchodzi pod pedofilię.
Tatę. Tak, Leksiu, chcesz wpaść do czternastolatki? I muszę wam chyba tłumaczyć, że
No i wiadomo, po tym filmie y, przylgnęła teraz już do Leksia łatka y, pedofila. Y, no ale okazuje się, że nie wszystko jest takie, jak się, jak powiedział Konopsky. Była jasność, ja Leksia nie bronię, odpierdalał, pisał obrzydliwe rzeczy do, do dziewczyn, ale tutaj odrobinę zabrakło researchu odpowiedniego. Dziewczyna urodziła się w dwa tysiące szóstym roku, dwudziestego czwartego października. Pisała z Leksiem w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc miała piętnaście lat i dwa miesiące, a nie czternaście lat. Jest to dalej chujowe zachowanie ze strony Leksia, ale no to już odrobinę zmienia postać rzeczy. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak?
No tak mówiłam już.
Okej. Bo Konopsky powiedział w swoim filmie, że miałaś czternaście lat. Z twojego Facebooka wynika, że urodziny miałaś dwudziestego czwartego października, więc dwudziestego czwartego października skończyłaś piętnaście lat. Skoro rozmawiał z tobą w grudniu, to miałaś piętnaście już lat skończone. To czemu Konopsky powiedział, że byłaś czternastolatką?
To znaczy, to tak wyglądało, że te osoby, które mu to podesłały, no to chyba powiedziałem, że mam czternaście. No i wtedy to nie miałem już co bardzo zrobić z tym. Więc, no wiesz.
Aha, czyli ktoś powiedział, jakiś twój kolega powiedział, że Konopskiemu, że masz czternaście lat, a Konopsky nie sprawdził, tylko to podał dalej, tak?
No.
No to, to słabo świadczy o Konopskim. No dobra. Resztę fragmentów rozmowy wrzucę, gdy już się pokaże kolejny film Konopskiego. Jestem ciekawy, co tam będzie zawarte. Rozmawiałem też z Konopskim o tej sprawie. On wrzuci jakieś wyjaśnienia w tym nowym filmie odnośnie tej dziewczyny, bo też już wie, że tam no, zabrakło troszeczkę researchu. Yy, Podobno pisze, pisze do, piszą do niego inne dziewczyny. Jakaś yy, trzynastoletnia dziewczyna do niego napisała, że Leksiu coś tam do niej pisał, ale to jest na zasadzie, że rok temu, że wiadomości usunięte, że ma gdzieś na starym telefonie, no i ma mu je dostarczyć. Czy dostarczy, zobaczymy. Tutaj jeszcze nie można żadnego werdyktu w tej sprawie podać. Trzeba jeszcze czekać, zebrać więcej danych. Fajnie jakby też do mnie napisała ta dziewczyna, więc myślę, wydaje, że błyskawicznie ja zweryfikuję, czy ona mówi prawdę i tak dalej. Jednak jeśli chodzi o pierwszy film, i zaznaczam o pierwszy, bo drugiego jeszcze nie widzieliśmy, nie wiemy, co się tam pojawi. Jeśli chodzi o pierwszy film, no to tam troszeczkę za szybko Konopsky to nagrał, zrobił za słaby odrobinę research.
Wiecie, taka łatka pedofila, no to jest ciężka do odklejenia. Yy, zobaczymy, co będzie w drugim odcinku Konopskiego, czy tam yy, zrobi, no myślę, że zrobi lepszy research, bo on już wie, co się dzieje i yy, no ten film się nie pojawi dzisiaj, pojawi się jutro u Konopskiego. Więc już widać, że on bardziej przy tym przysiądzie, to dobrze. Ja się z tego bardzo cieszę, yy, bo warto jest wyciągać wnioski. Co do Leksia, na razie nie ma z nim za bardzo kontaktu, podobno ciężko to wszystko przeżywa. No zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Ja mam teraz też apel do was, żebyście byli odrobinę mądrzejsi i teraz nie wieszali na nikim jeszcze psów. Jeszcze poczekajmy, jeszcze poczekajmy ten jeden dzień. Nie atakujmy Konopskiego i nie atakujmy za bardzo, nie róbmy jakichś memów, przeróbek i nie nazywajmy Leksia pedofilem. Można go nazywać pierdolniętym, bo pisał do innych dziewczyn osiemnastoletnich na przykład też popierdolone rzeczy. Ale pedofil to jest odrobinę za dużo. Dlatego się wstrzymajmy, zobaczmy, co jutro Konopski wrzuci. Rozmawiał z wieloma dziewczynami, z tego co wiem, nowymi. Więc jutro dopiero wys- wysnuwajcie jakieś wnioski, gdy będziecie mieli całość danych. Nie od razu. Czasem jest warto odrobinę zaczekać z werdyktem. I tyle.